Cześć. Któż mógł wiedzieć więcej o długach, długi i winy, długi, grzechy, to jest to samo słowo po grecku, niż Mateusz. Mateusz pracuje w takim zawodzie Lewi, którym jest on dłużnikiem, dłużnikiem państwa, któremu musi zapłacić pewną kwotę. W zamian za to ma wolną rękę do zbierania podatków z innych ludzi. Niektórzy zapłacą, a może niektórzy nie. Przecież to wszystko już teraz spoczywa tylko na jego barkach. Więc może weźmie od jednych więcej, od jednych mniej. Może coś zrobi takiego, żeby samemu zdecydować i zaciągnie sobie tym razem już winę, dług moralny u innych. I żyje w takim świecie długów i win. Po włosku też to samo może być słowo, tak jak po grecku. W każdym razie żyje w tym świecie bycia dłużnikiem, posiadania dłużników, bycia dłużnikiem moralnym. I jednego dnia przychodzi Jezus. Już nie ma ani jednego, ani drugiego. Zmienił zawód. Nie żyje w tych świecie prześladowania innych z powodu długów, ani bycia dłużnikiem. Idzie za Jezusem i jednocześnie jest uwolniony od tego długu moralnego. Sam do tego też się chce przyczynić i świętuje, świętuje na maksa, ale inni nie chcą świętować. Nie chcą świętować, nie przychodzą, tylko krytykują Jezusa. Dlatego, że żeby te grzechy, żeby te winy były odpuszczone, jeden musi w ogóle wiedzieć, że je ma. Jak inaczej? Zda sobie sprawę, że zostały mu odpuszczone. No właśnie. To jest jedna z takich właśnie tajemnic tego tekstu, który bardzo często możemy spychać, możemy nie uznawać, możemy myśleć, że nikomu nic nie wyrządziliśmy, nie popełniliśmy niczego. Ale to takie samooszukiwanie się. Wydaje mi się, że trzeba stanąć twarzą w twarz, powiedzieć: mam dług, ale wiem, że jest jeden, który może mi ten dług odpuścić, który może puścić w niepamięć, uwolnić mnie od tego, zapłacić ten dług za mnie. I to jest coś, co jest piękne i potężne. I wtedy przychodzi czas na to świętowanie razem z Lewim, z Mateuszem. Tak to widzę, takie są moje przemyślenia, podzielę się Twoimi. Cześć.